Dzień dobry wszystkim. Pogoda dopisała. Jesteśmy u mnie na podwórku. Co mamy na stole? Na stole mamy Werteka. Oznaczenie Turkut tysiąc dwieście, inaczej W T Tur dwanaście. Jest to nowa maszyna, jak widzicie, jest całkowicie zapakowana, żeby rozwiać wszelakie wątpliwości co do niektórych. A bo ta maszyna nie potrafi, albo nie umie, albo coś tam, coś tam, jest to kiepskie, jest to nic nie warte, bo to chińskie, bo to coś. Odpakujemy to. Za mną stoi płytka sto dwadzieścia centymetrów na sto dwadzieścia centymetrów, grubości dziewięć milimetrów. Potrzebujemy pociąć paski o grubości trzy i pół centymetrów. Mam taką zabudowę, muszę pociąć paski z dużej, z dużej płytki. Także zobaczymy, czy maszyna sobie z tym poradzi. Narzędzie typu nóż odkładamy na bok. Wszystkie gadżety, jak widać, jest solidnie zapakowana, nawet bardzo ładnie, że tak powiem. Maszyna już ma nową rączkę, kiedyś była całkowicie inna rączka, teraz jest, jest nowa rączka. Podpory boczne, styropianki do transportu. Co miałem dodać? Maszyna waży dwadzieścia osiem kilogramów. Wymiar sto sześćdziesiąt trzy, trzydzieści, a to jest chyba karton. Wymiar kartonu. Zmierzymy, zobaczymy, ile ona ma ważyć. Nie będę, bo nie ma wagi. A takim dentystą to ja nie jestem. O, patrzcie jaka. Udało się to wytargać. Kartonik na bok. Wszystkie gadżety na bok. Popaski, nie paski, kartony. Wyjmiemy to z folii. Ładna z tyłu rączka transportowa do jeżdżenia.
Jakaś guma wlazła, ale już to, już to wsadzimy. O, to jest do tych imbusów. Jest inna rączka. Kiedyś była rączka bardziej do góry. Teraz jest inna rączka. Jak widać, wchodzi to, wchodzi to bardzo ładnie. Nie ma w tym żadnych problemów, ale do celu. Mamy uciąć płytkę sto dwadzieścia, z płytki sto dwadzieścia na sto dwadzieścia, trzy i pół centymetrowe paski. Także damy sobie teraz pórki z tyłu, bo płytka jest duża. Damy sobie ze dwie, albo nawet trzy. I wam powiem, zobaczymy, zobaczymy jak to pójdzie. Nic tu nie montujemy, żadnego filmu, nic tu nie będzie dodawane, ujmowane, utnie czy nie utnie. Wszystko się okaże, czy zda egzamin. Żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, nie będziemy cięli pasków jednocentymetrowych, bo raczej tego nikt, nikt nie robi. Takie jednocentymetrowe cięcie to jest tylko na pokaz czegoś tam, że maszyna umie. Ale jak chcecie, to ja wam pokażę, że ta maszyna, myślę, też potrafi to zrobić. Na plus wszystkiego jest to, że maszyna ma całkowicie schowane łożyska, czyli maszyna jest tak zamknięta, że całe ułożyskowanie maszyny mamy, mamy wewnątrz. Może to być trudniejsze do czyszczenia, ale raczej nikt tego piachem nie sypie ani niczym. To odkładamy na bok. W gardełku zaschło. Trzeba się napoić. I słuchajcie, jak mówiłem, <clears throat> pacjent to jest tak. A, mamy tu światełko zielone, laserek. Czekajcie, już go włączamy. Tak. Świeci jak ta lala. Pacjenta już dajemy na stół. Zobaczymy, co to z tego będzie.
No jak widzicie, płyteczka jest, jest duża. Jest duża. Trzeba się z tym naszarpać, bo jest to ciężkie. Jak mówiłem, trzy i pół centymetra paski. Mam tu taką miareczkę. To nie musi być perfekcyjne, bo to jest akurat do takiej zabudowy ogródkowej. A to nic robione. Ale trzy i pół i trzy i pół. Nie będziemy się tu bić o milimetry, bo nikt z tego strzelać nie będzie. Słuchajcie, widzicie, że to jest płytka z kolos. Jest tro-, trochę walki z tym. Podpór muszę zaraz braknąć, bo płytka jest za duża. Ale co się nie robi dla, dla was, moi drodzy. Czekajcie, trzy i pół i trzy i pół. Tu mi płytkę już podnosi. Muszę im tu coś podbić. Tu mam taki młotek gumowy, coś tam jeszcze wsadzimy. Zaraz, żeby było trochę wyżej. O, światełko mi pomogło. Tu też mi pomogło. Jest ok. Jest ok. No mamy prawie, no. Prawie. Prawie to jest prawie, ale powinno być. Słuchajcie, pierwsze cięcie. Nie ma ściemy, nie ma lipy, nic nie zmontowane. Nie ma żadnych szklarskich zacięć, kombinacji, czyli tniemy. Proszę. Voila. Jakby nie było. Czy to jest trzy i pół i trzy i pół? O, trochę się może machnąłem. Ale tak jak mówię, przepraszam, trzy sześć. O, trzy sześć. Ale ten ołówek jest taki, a nie inny. Trochę grubszy. Ale żeby nie było, że jest coś nie tak, przesunie maszynę i utniemy jeszcze jeden paseczek. Czekajcie, czekajcie, może bym sobie go naostrzył trochę. Ten ołówek. Żeby coś było widać. To jest za gruba linia.
Jest lepiej, jest lepiej, jest lepiej. Dobra, słuchajcie, jeszcze raz. Powtórka z ważenia. trzy i pół. trzy i pół. Mamy światełko w tunelu, czyli laser. Ustawmy sobie tą płytkę. Tak ma być. Staram się to robić szybko, bo nie wszyscy lubią patrzeć na te filmy do końca. No nie każdy ma czas, że tak powiem, ale warto jest, ale warto jest spojrzeć. No to jeden minus jest taki, że jak się laser położy, jak się na końcu zaznaczy, to nie widać rączki, przepraszam, jak się położy, to nie widać lasera. A ja to zaznaczyłem sobie na końcu. Mój błąd, ale jakoś korektę zrobimy i powinno być ok. No, słuchajcie, nie jest to miód, nie jest to miód, ale jest dobrze. Jak widać, płytka sprężynuje, bo ten stół też tak stoi na trawie. Pyk, pyk. Jest, jest pasek. Jest. Troszkę tu czegoś zostało, ale to nie dentysta. I tak może być. Jeszcze jeden paseczek. Ale teraz zrobimy sobie dwa centymetry. Płytka, nie wiem co to jest za płytka, czy to jest włoska, czy hiszpańska. W każdym bądź razie jest sto dwadzieścia na sto dwadzieścia. dwa centymetry. Teraz sobie bliżej zaznaczę, żeby było widać. Abym się nie musiał męczyć. dwa centymetry. Nie sztuką jest obciąć z jednego paska, który się, który obetniemy pięć centymetrów. Nie sztuką jest obciąć go na pół, na pół, na pół. To nie jest tak. Nikt takich rzeczy nie robi. Zazwyczaj tnie się yy, tyle, ile się potrzebuje z całej płytki. Ale do czego dążę? My, jeżeli ktoś obcina z płytki sto dwadzieścia na sto dwadzieścia centymetrów, to albo sobie źle łazienkę rozmierzył, <clears throat> albo jest coś nie tak. Ale jeżeli traficie na kiepską płytkę, to najlepsza maszyna Wam nie pomoże. To możecie, to możecie wiedzieć. Bardzo fajną rzeczą jest ten laser tutaj. W ogóle we wszystkich przecinarkach jest laser. To jest petarda. Słuchajcie, mamy. No ja to tak robię, bo robię, żeby Wam tylko pokazać, <clears throat> że to naprawdę działa ta maszyna. Ja nie wiem, czy widzicie na filmie, ja nigdy nie dokładam płytki do samego końca, bo podczas łamania czasami się potrafi ukruszyć yy, płytka. Czyli znowu, ja nie robię cięć szklarskich, niczego. Jednostajne dociśnięcie, półtora centymetra od końca, półtora od końca. Jak widzicie, udało się. Także żeby rozwiać wszelkie wątpliwości wasze, czy kogokolwiek tam, co to jest ten Wertec. Jest to naprawdę, myślę, że kawał solidnej maszyny. Wertec w ogóle wprowadził ten rodzaj maszyny na polski rynek. Jeszcze jest pod czerwoną, czerwonym logiem. Nazywa się trochę inaczej. Ale tak jak mówię, rączka została zmieniona. Kiedyś rączka była taka ta rureczka, taka wykrzywiona. Ta jest o wiele lepsza. No i co? Moim zdaniem za te pieniądze, która jest ta maszyna oferowana, jest to kawał fajnego sprzętu. Jak dłutnie, mam taką jedną maszynę, nie chce mi się jej przynosić, bo jest na budowie. Musiałbym specjalnie przynosić, ale yy, tak jak widzicie, wyciągnąłem całkowicie nową, wyjąłem z opakowania całkowicie nową, żeby wam pokazać, jak to wygląda, jak to tnie i żeby rozwiać wszelkie wątpliwości yy, co do, co do, yy, no, co do wszystkich, którzy po prostu są na nie. Yy, czego mi tu brakuje? Brakuje mi tu przymiaru z przodu dłuższego, żeby się, żeby się to ustawić, żeby płytkę dociąć do kąta prostego, <clears throat> żeby nie trzeba było odmierzać za każdym razem na przykład. Ale no myślę, że jest to do zrobienia, bo tutaj w, w tych podporach mamy cyfry i podejrzewam, że jak się to wkręci tutaj, a na pewno tak będzie, to powinna ona wskazać nam całkowicie, całkowity, całkowity wymiar. Także jak widzicie, nie ma tu żadnego montażu, nie ma tu niczego. Maszyna sobie idzie jak, powiedzmy, dzik. Płytka jest jaka jest, nie wiem co to w ogóle jest, yy, no jest jaka jest. Ale czasami jak się trafi na płytkę, to możecie mi wierzyć, że najlepsza, najlepsza maszyna Wam w tym nie pomoże. Yy, czy ja bym to kupił? Tak, ja bym to kupił. Yy, O, jest dosyć ładna. Macie pytania, macie wątpliwości, zapraszam Was do kontaktu. Maszyna z jest wystawiona na stronie internetowej sigma myślnik śląsk kropka p l w dobrych cenach. Co druga, druga ważna rzecz, do każdego sprzętu zawsze dorzucam jeszcze gratis. Także nie jest to tak, żebyście zostali, że tak powiem, goli. Zawsze jakiś prezent ci wychodzi. Czy polecam? Tak, polecam. Zapraszam na zakupy. Miłego dnia życzę. Trzymajcie się.